Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj chciałem się pochwalić yy, ostatnim moim odkryciem. Ja wiem, że, że dla Was pewnie jest to żadna nowość, ale ja osobiście przez całe życie jeździłem yy, na rowerze z bidonami czy butelkami tak zwanymi zwykłymi, jakieś tam randomowe, najprostsze butelki, które po prostu, no nie oszukujmy się, miały posmak i, i zapach plastiku. I po prostu to jest moje teraz odkrycie tego sezonu. To są butelki od CamelBaka. Mam tutaj trzy takie modele podstawowe, można powiedzieć, i posz-, powoli postaram się je omówić. Pierwszy podstawowy model to jest CamelBak Podium. Jest to flaszka sześćset dwadzieścia mililitrów. Mamy tutaj jakieś od producenta bajery. Mamy tutaj taką flaszkę właśnie. Zaraz je wszystkie tutaj pootwieram i pokażę. Może na przykładzie tej, co w niej jest takiego jak dla mnie niesamowitego. To sobie zdejmiemy na chwilę. Po pierwsze, jest ona wykonana z wysokiej jakości plastiku. Co jest fajne, nie wiem czemu inni producenci na to jeszcze nie wpadli, że tutaj ten cały wlot jest po prostu szeroki, tak jak szeroka jest butelka. Łatwiej jest tutaj nasypać jakiegoś izotonika czy czegoś takiego, a nie zrobią taką dziureczkę, bidon jest, wiecie, szeroki i to zawsze się rozsypie, trzeba to przez lejek i tak dalej, i tak dalej. Fajne jest to, że po prostu ten plastik jest praktycznie bezwonny, bo jest bezwonny, już to sprawdziłem, już to wąchałem. I tak jak mówię, jest to sześćset dwadzieścia. Fajna jest tutaj opcja, nie wiem, czy to będzie w kamerze widać, tu w środku jest taka membrana. I teraz cała, cały myk i cała sytuacja jest tego typu, że można jeździć na otwartym zaworze, po prostu w ten sposób, jak jest tutaj, widzicie, tutaj jest zamknięte. I w momencie, kiedy macie nawet pełny bidon picia, to jak przechylicie butelkę w, tej, w tą stronę, no do góry nogami po prostu, to nic nie leci z tego bidonu. Dopiero jak naciśniecie, dopiero wtedy poleci ciecz. Tak, nie ma szans, że coś tu się wylewa, rozlewa, kapie po, ra-, po ramie. Każdy z nas wie, jak wygląda rama, na przykład po jeździe, yy, na szutrze i jak w środku jest izotonik. To się wszystko lepi, klei, ten kurz się przyczepia. Do, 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 do czego jest to zamknięcie? No to zamknięcie jest do tego, że jak o, w ten sposób przewozicie gdzieś sobie napój, czy coś w plecaku, czy coś, to teraz już nie ma opcji, czy tak, czy przy naciskaniu nie ma opcji, że wam coś tutaj wycieknie. Bardzo fajne butelki. Jeszcze pokażę tutaj, ona jest całkowicie rozbieralna. Tu jest taki, nie wiem co to jest, taka gumowa zawleczka. Tu jest ta membrana w środku, można to wszystko rozebrać, śmiało sobie wyczyścić i mieć po prostu fajny bidon sterylny Ustnik z silikonu medycznego, czy jakoś tak. Nie wiem nawet, co to jest ten silikon medyczny, ale no, no podobno jest to fajne i dobre, fajnie się z tego pije. I jest to, tak jak mówię, no niby butelka, no dla mnie odkrycie tego sezonu, bo tak jak wcześniej wspominałem, ja to tylko jeździłem, wiecie, dostałem sobie, o, kupiłem sobie jakieś izotoniki od Isostara, dostałem dwa bidony, no, no to fajnie, mam bidony, co z tego, że jedzie to plastikiem i jest po prostu jakieś rakotwórcze, czy cholera wie co. Nie zwracałem na to uwagi wcześniej, teraz jakoś tak się zacząłem tym bardziej interesować i przejmować. Dobra, to mamy tą buteleczkę, tu jest druga butelka. Też jest to butelka Podium, z tym, że ta już jest siedemset dziesięć mililitrów. Nie jest wcale taka duża, jakby się wydawało, że mogłaby być. O, coś takiego. sześćset dwadzieścia, siedemset dziesięć, tak one wyglądają. No i też elegancko jest zawór, jest zamknięcie, bardzo fajna ta membranka jest. Ja już to sprawdzałem, teraz w tych warunkach nie mam jak tego tutaj wody lać i tak dalej. Ale uwierzcie mi na słowo, że tak to właśnie działa. W momencie przechylenia tego bidonu nic nie wylatuje, dopiero po naciśnięciu. Pod warunkiem, że macie otwarty zawór, bo jak macie zamknięty zawór, to, to nie poleci ani tak, ani tak. No i skupmy się na trzeciej butelce. To jest już yy, seria Dirt Podium, czyli o co tu chodzi? No o to tutaj chodzi, że to po prostu jest taka butla z takim, o, gumowym cyckiem, który możemy sobie normalnie zdjąć i założyć ją na inną. To jest pierwsza różnica między tymi dwoma butelkami. Jak ktoś nie lubi, jak tam mu piach poleci czy, czy, czy coś, to, to może sobie to śmiało założyć i sobie wozić w ten sposób. O, jeszcze drugą stroną to założyłem. I może sobie podczas jazdy zapinać, zapinać, zamykać, żeby po prostu mu tutaj żaden brud i syf nie leciał do tego ustnika. Jak ktoś nie, jest, nie lubi, nie jest przyzwyczajony, nie wiem jak to nazwać. To jest pierwsza różnica. A druga różnica jest to butelka po prostu podwójnie izolowana i według producenta e, dwa razy dłużej trzyma napój chłodny, jak ktoś lubi. Mnie właśnie też to trochę zmotywowało do odnalezienia tych butelek, bo po prostu jak jest gorąco, nie lubię tej takiej, wiecie, wody czy, czy izotonika, czy czegokolwiek takiego ciepłego jak zupa, o Boże, nie da się tego pić po prostu. Więc też to była taka motywacja. Ona jest tutaj izolowana. Podobnie, czy, podobno trzyma ileś tam godzin niską temperaturę. Jak sobie tutaj nalejecie jakiegoś chłodnego napoju, czy wręcz zimnego, dorzucicie dwie, trzy kostki lodu, to też spoko. No i zobaczymy, jak to się będzie sprawdzać. Na razie są zamówione, przyszły.
Też tutaj wszystko jest to samo. To jest w zasadzie, bo jeszcze on, jeszcze CamelBak ma jeszcze serię Chill i serię Ice chyba. Ice właśnie trzyma do czterech razy dłużej. To jest w zasadzie wersja Chill, tylko że z tą nakładką będzie to wersja Dirt. Dirt, czyli brudny i tak dalej. Ale jak sobie zdejm... No Jezu, czemu cały czas to drugą stroną zakładam? Jak sobie to zdejmiecie, to już macie wersję Chill, a jak sobie założycie, macie wersję Dirt i teraz możecie sobie kupić wersję Chill i dokupić te pier-, pierdółki zamykania gumowe, a możecie kupić od razu i wychodzi taniej, bo same zamykacze to jest tam parę złotych więcej wychodzi niż to jest z butelką. Także tak to wygląda na dzień dzisiejszy. Będę testował te butelki, zobaczymy jak one w ciepłej, w ciepły taki dzień słoneczny, jak one tutaj, jak będzie ta trzymać, bo te konkretnie nie są takie. To są zwykłe wersje Podium, tak jak mówiłem, to jest siedemset dziesięć, sześćset dwadzieścia. Aha, i jeszcze ważna rzecz, i ta jest też sześćset dwadzieścia, choć ona wygląda jak siedemset dziesięć, ale ona nie jest siedemset dziesięć ze względu na, na tą folię ochronną tam włożoną i ona po prostu tak wygląda, tylko że jest siedemset, a nie jest siedemset, jest to sześćset dwadzieścia mililitrów. Ta to jest dokładnie odpowiednik, jeśli chodzi o płyn tej. Tylko ze względu właśnie na tą osłonkę, czy tą ochronę, tą folię, daje, jest ona po prostu większa. No i tak to mniej więcej wygląda w tej chwili. Zobaczymy, będziemy testować. Być może jakieś krótkie wideo na ten temat będzie. Jest tego na temat tych butelek jest bardzo dużo filmików w internecie. Można też sobie popatrzeć, zapoznać się, co inni sądzą na ten temat. Ja na razie mówię, kupiłem, jest to dla mnie odkrycie tego sezonu i będę to testował. I będę oczywiście mówił, jak jest, czy one faktycznie zdają egzamin, czy jest tak, jak podaje producent, bo zazwyczaj wiecie, jak to jest. Producent swoje, życie swoje, praktyka jeszcze co innego. Jeszcze tutaj jedną rzecz kupiłem odnośnie tych butelek, to może je tutaj postawię na chwilę, żeby zrobić miejsce. Proszę bardzo. Jest to taka szczotka i taki wycior. Bardzo fajna, bardzo miłe w dotyku. Nie jest to takie sztywne, jak wiecie, jak te szczoty takie do szorowania garów czy coś takiego. Też z CamelBaka jest. Jest tutaj butelka Podium, czyli śmiało można czyścić te buteleczki. Także sprzęt jest, nic tylko lać płyny, jeździć, testować i wydawać opinie.
Jeśli macie takie butelki, korzystacie już od jakiegoś czasu, napiszcie w komentarzach, jaka jest wasza opinia. Chętnie sobie poczytam. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, żeby być na bieżąco z kolejnymi filmami. I co? Jeździcie bezpiecznie, trzymajcie się i do następnego. Cześć!